Otworzyłem dzisiaj moją szafę i lodówkę i stwierdziłem, że mam dwa składniki, z których mogę zrobić całkiem fajne przystawki. Przystawki na przykład, które można sobie zjeść na śniadanie albo po prostu podać na imprezie gościom, na pewno będą zachwyceni. Idąc śladem tymi dwoma składnikami, które znalazłem, postanowiłem dobrać coś do tego jeszcze, co uzupełni je i zrobi z nich pyszne danie, pyszną przystawkę, tak? No i co to były za składniki? Więc przede wszystkim zwykła parówka, słuchajcie, zwykła parówka, a dzisiaj zobaczycie, jak można ją zrobić w inny sposób, tak? Czyli zrobić ją inaczej. A do tego coś, co tak naprawdę nie jest jeszcze zbyt popularne na polskich stołach, czyli szparagi, ale no, podobno jest to pyszne. Ja powiem szczerze, jeszcze nie jadłem. Dzisiaj się przekonam o tym, czy naprawdę są tak smaczne i tak zdrowe, jak się o tym wobec i wszem mówi w telewizji, w radiu, w gazetach pisze i w internecie. Więc mamy parówki i mamy szparagi, tak? Co do tego, wymyśliłem sobie, że do tego użyjemy serka żółtego. Kupiłem taki w plastrach, bo ja nie potrafię takich cienkich plastrów kroić. I serka, takiego śmiesznego, jakiegoś białego serka z ziołami. Tych dwóch rzeczy użyjemy do tego. I jeszcze oczywiście szyneczka. Jeszcze szyneczka do tego wszystkiego. A, i jeszcze dla tych wszystkich, którzy zobaczyli ten kufel i pewnie się uśmiechnęli. Niestety, alkoholu dzisiaj nie będzie. Ten kufel mam po to, ponieważ pewnie nie zużyję wszystkich szparagów, a one są podobno bardzo delikatne i trzeba je tak wyciągać, że bierze się słoiczek i delikatnie je tak wypycha, nie? Nie, nie bierze się rękoma, bo mogą się rozwalić, więc wyleje mi się ta woda od razu, więc tą wodę najpierw sobie przelejemy do tego zbiorniczka, wyjmiemy kilka szparagów, później zakręcimy i wlejemy z powrotem wodę. Dobra, zabieramy się do roboty, czyli paróweczki i szparagi jako pyszna, niesamowita przystawka. Dobra, zaczynamy naszą ciężką pracę, więc tak jak mówiłem, najpierw przelejemy wodę z tych szparagów. Później kilka z nich wyciągniemy. Nie wiem, czy to się tak... A, chyba muszę wziąć ręką. Zaraz zobaczymy zresztą, czy się... A, są, zobaczcie, jak są delikatne. Dobra, wyjmiemy je wszystkie. Później będziemy kombinować, jak je włożyć z powrotem. Mm, powiem wam, że w smaku rewelacja. Dobra. Mam dwa talerzyki. Teraz je przełożymy. Teraz będziemy robili, żeby to urozmaicić, tak? Więc... A poczekajcie, bo chyba jeszcze jedną... O, mam jeszcze otwarte te paróweczki. Ja to robię tak kilka na spróbowanie. Mamy jeszcze tych parówek cztery, więc to chyba w zupełności wystarczą. Zaraz zobaczymy. Więc zdejmujemy osłoneczki, ciach.
No, no to jedna nam spadła. To już zostanie dla psa, którego mam za oknem i go dokarmiam. Przychodzi do mnie, szczeka pod oknem, wtedy ja wyglądam i daję mu jedzonko. I jak ja to sobie wymyśliłem, słuchajcie. Więc stwierdziłem, że te nasze paróweczki zawiniemy chyba w serek żółty, tak? Serek żółty, jakaś rzekoma pradawna gołda z rzekomym łatwym otwarciem i zamknięciem. Tylko nie wiem, czemu sobie nie mogę z tym poradzić. Nie dali niestety instrukcji obsługi. No i co? No i nie będzie tego, tak? Dobra, już jest blisko, słuchajcie, już jest blisko. Tak to jest z tymi facetami w kuchni, powiem wam. Zastanawiam się zawsze, dlaczego się mówi, żeby nie wpuszczać faceta do kuchni. Ale oprócz tego, że niestety, ale po, jeżeli na przykład wasza kobieta sprząta kuchnię, a wy po niej wchodzicie i robicie obiad, no to niestety musi ją sprzątać jeszcze raz. Powiem wam, dlaczego postanowiłem ten żółty serek użyć w parówkach, a nie biały. Ponieważ pomyślałem sobie, że to można będzie również zjeść na ciepło, tak? Czyli możecie sobie po prostu tą paróweczkę zawinąć i wrzucić do piekarniczka, tak? Po prostu. I będzie to świetna, świetna przystaweczka na ciepło. Na zimno też oczywiście może być zrobiona właśnie w ten sposób, że sobie ją zawijamy, serkiem owijamy, ale myślę, że ona raczej chyba powinna być podana na ciepło, bo ten serek się wtedy fajnie rozpuści i ta paróweczka nasza będzie taka otulona tym serkiem. Można na przykład te parówki na przykład zawinąć w dwa serki, tak? Czyli możemy też zawinąć ten drugi serek i będziemy mieli coś fajnego. Natomiast pomyślałem, że te szparagi, jako że one są takie delikatne w smaku, to lepiej będzie chyba je zrobić z serkiem białym. Jeszcze z jakimiś ziołami. To niby nie jest serek biały, tylko jakiś śmietanowy z ziołami. Więc użyjemy tego serka śmietanowego. Na pewno jest delikatny. Nie wiem, czy on nam się nie połamie. O, powiem wam, że z nim nie będzie taka łatwa robota, z tego co widzę. Ale postaramy się to jakoś ogarnąć. Może z góry zaczniemy. No dobra, mamy. Mamy jeden, na pewno mamy. To już sukces. Teraz myślałem, żeby to zrobić w ten sposób, że bierzemy kawałek jeszcze szyneczki. Tak, ciach. I na to na przykład dwa szparagi.
Dwa szparagi. I sobie też to... No, z tym nie będzie tak wesoło, powiem wam. I zawijamy sobie też to delikatnie, żeby tego szparaga nie połamać. Zawijamy sobie to w ten nasz biały serek. Ta szynka nie, nie wygląda za ładnie, jak tak wystaje, no ale już, już się jej pozbyliśmy. No i co, jakbyście chcieli, to jeszcze raz pokazuję. Myślę, że to też można spróbować zrobić w piekarniku, bo kiedyś ten serek taki biały wziąłem i zrobiłem sobie z pizzy. Pizzy w pizzy i nawet się roztopił na tej pizzy, więc myślę, że można fajnie też śmiało, wiecie, z tym serkiem białym on się lubi przyklejać. No i co? I zobaczcie. Szybko to zrobiliśmy, bardzo szybko. A jest to całkiem fajna, fajny pomysł na, na to, żeby zrobić przystawkę. Żeby zaskoczyć gości, można oczywiście na przykład pociąć to na mniejsze kawałki. Można ten serek, tak jak mówiłem, zapiec. Wtedy będzie na pewno jeszcze lepsze. No i co? Chwila roboty i mamy pyszny, pyszny, pyszny pomysł na imprezę ze znajomymi. Więc ja teraz znikam i biorę się do zrobienia jeszcze kilku takich fajnych przystaweczek, bo oczywiście ja mam trochę więcej znajomych niż pięciu, a nawet jakby przyszło ich pięciu, to każdy jakby dostał po jednym, to by się rozpłakał, więc muszę jeszcze spokojnie, nawet nie wiem, czy te wszystkie szparagi mi w tym momencie nie pójdą. Więc wybierzcie się do roboty i życzę wam smacznego.